Ty...
A co to, prywatny teren jest?
Tak!
Tak?
To jest państwowe! Możesz tu jeździć?
A ty możesz tu łowić?
Mogę łowić!
No to łów.
No!
A ja mogę jeździć.
Proszę mnie tu nie jeździć!
No i się nie drzyj, kolego, bo nie jesteś tutaj właścicielem.
Proszę też tu nie łowić, nie?
Słucham?
Tak, to zaraz zadzwonię.
To dzwoń.
No! Bo na przykład razem straży zacznij.
To dzwoń.
No!
Zrobiłem ci coś?
Widzisz, że łowię!
Ale zrobiłem ci coś?
Ale widzisz, że łowię!
Dobrze, przejechałem cię.
No! No, to proszę mnie odjechać stąd.
Odjadę, ale nie. Proszę bardziej, mniej agresywnie.
No.
Bo ja nie jestem tutaj, żeś co, bić mnie chcesz?
No widzisz, że się kurwa nie ma tego i już.
Zatrzymałem się czy nie?
No.
Zatrzymałem się chyba, nie? Tu masz kamerę, zobacz, tu masz kamerę.
No i dobrze. A nie będziesz też mnie tu jeździł, jak widzisz, a nie człowieku napierdalasz, a ja...
No. Wyskakujesz agresywnie.